Well, I think Coach said it best in the locker room. It's easy to win games when you play great and score every shot, but when you can grind it out and win these ugly games, I think these are the more important games. I think we showed a lot of character and not giving up when we were down 10. And shout out to the captain, man. <laughs> That was amazing. Shout out to the captain.
<clears throat> Tak więc trener po meczu powiedział, że zagrali dobre spotkanie, jest to bardzo ważne zwycięstwo, drużyna pokazała charakter, no i dobra robota, wielka gra, wielki rzut Łukasza Koszarka.
Dobry wieczór. Pierwsze gratulacje dla obu drużyn. Dla chłopaków, że zostali z zimną głową do końca i dla Asseco, bo postawili naprawdę trudne warunki. Dużo serca dali, dużo energii. Myślę, że naprawdę grali dobry mecz. Chcieli pokazać, ile są warci. Myślę, że pokazali naprawdę to bardzo dobrze. A co do tego, co powiedziałem w szatni, to dokładnie powiedziałem, że nie sztuka jest wygrać, jak wszystko idzie i wszystko wpada, a przeciwnik nie może trafić. Sztuka jest wygrać, jeżeli jest ciężko i są ciężkie warunki. A dlatego się cieszymy z tej wygranej. Po tych trzech meczach ostatnich, po tym maratonie wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężki ten mecz, szczególnie, że Asseco przyjechało bardzo naładowane po ostatnim meczu z Turowem. A i cieszymy się, że rzuciliśmy 2 punkty więcej od przeciwnika. No i na tym polega ta gra.
Dziękuję. Czy mamy pytania?
Panie trenerze, jak to się dzieje, że trzeci mecz z rzędu, pierwsza kwarta wygląda w taki sposób, że w pewnym momencie jest 12 punktów przewagi drużyny przeciwnej? Czy to jest taki po prostu, że tak powiem, rytm drużyny, jeżeli możemy tak to nazwać, czy to jest po prostu specyfika każdego spotkania i tak wychodzi?
Nie, to jest element do poprawy na pewno, musimy na tym popracować, natomiast też nie było czasu teraz w ostatnie 8 dni cokolwiek zrobić. Mieliśmy 2 dni przerwy pomiędzy każdym meczem. Przeanalizujemy, będziemy pracowali, bo nie możemy zaczynać tak spotkania, nie możemy pozwolić na to, żeby potem gonić i jak się zgubi rytm i pozwoli przeciwnikowi tak otworzyć, to mieliśmy dużo takich sytuacji, że ciężko jest potem dogonić. To się też stało w Słupsku. I tyle. No.
O emocje chciałbym pana zapytać już po spotkaniu, kiedy kibice chyba pierwszy raz w tym sezonie krzyczeli Artur Gronek, Artur Gronek, a jeszcze tydzień temu było inaczej może.
Nie słyszałem, żeby krzyczeli coś złego, a to drugi raz krzyczeli. Bardzo mi miło, chciałem podziękować za wsparcie, bo drugi mecz i ten Ostatni z AEK-iem i tutaj włączyli się, kiedy zespół zaczął troszeczkę odrabiać, włączyli się i to znowu nas poniosło, to nam pomogło. Dziękujemy za wsparcie. Ja myślę, że kibice są po to, żeby nas wspierać bez względu co się dzieje. Oczywiście mają prawo wyrazić swoją opinię, jeżeli coś jest nie tak, natomiast też chcemy, żeby nas wspierali najbardziej w trudnych momentach.
Rozumiem, że miło się na sercu zrobiło.
A bardzo miło, no, szczególnie po takim meczu, kiedy w końcówce tak naprawdę się wygrywa i wiadomo, są jakieś nerwy, staramy się to kontrolować, żeby nie popaść w jakąś niepotrzebną nerwy i tak dalej. I to pomaga też, buduje bardzo.
Jeszcze o te nerwy zapytam w trakcie spotkania, bo było bardzo nerwowo także na parkiecie. Dużo fauli technicznych za niesportowe zachowanie, dużo dyskusji. W pewnym momencie wydawało się, że to gdzieś się wymyka wszystkim chyba spod kontroli.
O, dlatego też powiedzieliśmy sobie, że powiedziałem w szatni, że najważniejsze, żebyśmy zagrali twardo w obronie, nawet bardziej twardo niż oni, a w ataku, żebyśmy zostali z zimną głową i nie wchodzili w niepotrzebne jakieś takie dyskusje i niepotrzebne tematy. No. Każdy gra tak, jaki ma system i tyle.
Panie trenerze, Łukasz Koszarek był bardzo mocno zdenerwowany podczas tego meczu i to zawsze mu daje takiego powera. Czy pan starał się go jakoś uspokoić, czy może zostawił go samemu sobie, żeby jednak kisił tę złość w sobie i dowalił, kiedy trzeba?
Ja powiedziałem tylko, że drużyna go potrzebuje i to wystarczyło. No, on też sam jest doświadczony, wie, kiedy wziąć piłkę w rękę i już.
Panie trenerze, jeszcze pytanie takie przed tymi dniami wolnymi, które nas czekają. Jaka jest w tej chwili, że tak powiem, dyspozycja Dragicewicza w kontekście wdrażania się w zespół? Jak pan to ocenia?
A myślę, że dużo pracy przed nami jeszcze, żeby Dragicević wszedł w system, żeby porozumiewał się też z innymi graczami na boisku troszkę lepiej. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, on przyjechał dwa mecze temu i nie mieliśmy czasu, żeby potrenować. W ostatnim tygodniu zrobiliśmy kilka tylko jednostek treningowych. Wczoraj mieliśmy jeden dzień na przygotowanie się, jeden trening. Dzień wcześniej tak samo, także no, tutaj potrzeba jeszcze dużo pracy. I cieszę się, że przyszedł na świeżości i nam dużo pomógł, ale też jeszcze dużo pracy przed nami.
Przede wszystkim jestem dumny z moich zawodników, że przez 40 minut walczyli z tak dobrym zespołem. Zabrakło nam dosłownie koncentracji w jednej akcji. Jeżeli chcemy wygrywać takie mecze, a chcemy, to musimy być skoncentrowani przez 40 minut. Walka była przez 40 minut, koncentracji zabrakło na ostatnie 30 sekund, tak więc No nie, szkoda, bo ta porażka nas troszeczkę teraz podłamała. Oczywiście na chwilę. To jest taka grupa ludzi, która jutro już o tym zapomni i wróci do pracy. I może przytoczę tutaj taką sytuację też z Włocławka. Tam też prowadziliśmy przez długi okres i przegraliśmy 2 punktami. Można by się sugerować tym, że jesteśmy młodym zespołem i zabrakło nam trochę tego doświadczenia jakby, ale to są gracze, którzy w niedalekiej przyszłości mogą grać w polskiej reprezentacji. Tak więc wymaga się od nich trochę więcej. No ale co tu dużo mówić. Zielona Góra była dzisiaj lepsza, więc wygrała. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.
Ja na początku chciałbym pogratulować Stelmetowi za wygranie, ale najbardziej chciałbym podziękować swoim kolegom z zespołu, trenerom, ponieważ nastraszyliśmy mistrza Polski w ich własnym domu i to pokazuje, że żadna drużyna nie może nas lekceważyć w tym sezonie. Wykonujemy kawał ciężkiej pracy w Gdyni i będziemy na pewno przygotowani do następnego spotkania. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy pytania do naszych gości?